Witajcie kochani, tutaj Lambda i zapraszam znowu po raz kolejny. Jeszcze raz. Do SCP-022. Tam bo było jeszcze przedrostek the game, chociaż nie jestem do końca pewien. Start. Obiecałem, że wrócę, także zgodnie z obietnicą. Ale to będzie najkrótszy odcinek na tym kanale. Jestem tego pewien. Tak, jestem tego pewien. A. Trochę za szybko myśl... Tak, ręce szybsze od mózgu. Albo odwrotnie to było chyba. Nie, nie da rady teraz. Oczywiście, że nie da rady. Ale dobra, słuchajcie, nie wiem, może mi się uda tym razem dokonać cudu i znaleźć te ostatnie. Nie, to jednak jest losowe. I to jest bardzo losowe. Tak, bo ilekroć nie zdążyłem podpalić tej belki tam, to pojawił mi się tutaj trupek, ale w zasadzie już do końca nie żywy. I nawet z prześcieradłem na głowie. Czyli podpalimy? Musimy. Dalej, jest. Okej. Dobra. I teraz. Okej, i spadamy. Do pierwszej. Dobra, myśleliście, że bez powodu odkręciłem kran do góry? Okej. Wychodzimy. I udało się, tak. Przeszliśmy przez ten moment, kiedy tak bardzo nam się nie udawało. Za ostatnim razem. Dobra. Okej, mimo tego, że zachęcają nas w zasadzie wszystko. I białe światło na horyzoncie, i te zielone góry, i ten dźwięk, który nieprzyjemnie rozprowadza się po całym korytarzu. Mówią ci, idź przed siebie! I jeszcze ten widok z tyłu. Ale my nie możemy iść przed siebie. Widzicie te rury? Tak, one... No mogą być to zwykłe rury, no wszędzie są tutaj rury. Ale zaraz zobaczycie, od czego one są. I tak, on nas wcale nie skrzywdzi, on tylko walczy o przetrwanie. Zobaczymy, gdzie ta walka go doprowadzi.
Wiecie po raz który to nagrywam? Nie pytajcie. Ale mam na liczniku 3 minuty i 19. Zazwyczaj jest 4. Albo 2,5. Tak, to wszystko zależy od tego, czy udało mi się na początku rozpalić pienek już przy tym pierwszym bunkrze. Ale uwielbiam logikę w tej grze. Tak, ta rurka. Tak, ta rurka, no nie, już teraz jej nie zobaczymy, ale... Ta rurka ma niby nam ochłodzić, albo nie wiem, zrobić jakieś zwarcie, bo już wiele teorii na ten temat miałem. Bunkier, w którym udało nam się przeżyć wybuch butli z propanem najprawdopodobniej. I co teraz? Teraz po prostu przejdziemy obok i udamy, że to nie jest zakończenie. Bo jeżeli ja bym miał zapłacić za tą grę, to by się... <laughs> No, czego się spodziewać, dobra. A grał dla was Lambda. To był najkrótszy odcinek na tym kanale. Mam nadzieję, że podobał wam się. <laughs> Tak, i że mieliście ubaw, także po prostu trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale już nie tej gry. Na razie.